Cześć, z tej strony Kamila i nowy odcinek programu podróżniczego Na pokładzie. Ostatnio poruszaliśmy kwestię pieniędzy w podróży. Chcielibyśmy poszerzyć ten temat i dzisiaj zajmiemy się bankami, kartami płatniczymi i wymianą walut w podróży. Zapraszam.
No to od początku. Wybierając się w podróż, najlepiej nie mieć przy sobie dużej ilości gotówki, żeby się o nią po prostu nie martwić, a w razie kradzieży albo zgubienia bagażu jesteśmy pewni, że nie stracimy wszystkich oszczędności. Przed wyjazdem warto zapytać w banku, czy dysponujemy kartą, która pozwoli nam na wypłatę środków z bankomatów na całym świecie i to za darmo. A dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że prowizje z takich wypłat są dramatyczne i lepiej to ogarnąć przed samym wyjazdem. Przy okazji możemy także zapytać o opcję ubezpieczenia dla płatności kartą w naszym banku. Jest to niedrogie, ale warto z tego skorzystać, bo pozwala na przykład na uzyskanie odszkodowania za opóźnione albo odwołane loty, albo zwrócone zostaną nam pieniądze za hotel, z którego będziemy musieli skorzystać. Najważniejszymi walutami podczas podróży jest dolar i euro. Jeśli wybieramy się do strefy euro lub do Stanów Zjednoczonych, najlepiej mieć karty, które działają w dwóch systemach rozliczeniowych, na przykład Visa i Mastercard. Najlepiej też sprawdzić kurs przewalutowania w banku. Zazwyczaj jest on mało korzystny i na pewno nie będzie dla nas dobre, jeśli w strefie euro zapłacimy kartą rozliczaną w dolarach, ponieważ bank przewalutuje to dwukrotnie, z dolara na euro i z euro na złotówki. Najkorzystniejsze będzie otwarcie darmowego subkonta w walutach. Przed wyjazdem kupujemy potrzebne waluty w kantorze internetowym, wybieramy najodpowiedniejszy dla nas, zazwyczaj są one darmowe. Przelewamy środki na subkonto i przypinamy do niego na czas wyjazdu kartę. Jest to najlepszy sposób na najtańszą walutę podczas podróży, a takich kantorów nie brakuje. Między innymi są to cinkciarz.pl, internetowykantor.pl i walutomat.pl. Na przykładzie tego ostatniego pokażemy, na czym to w ogóle polega.
Możesz tu wymienić pieniądze nie ruszając się z domu, o każdej porze dnia i nocy, a także z każdego miejsca na świecie. Mechanizm wymiany jest podobny jak w kantorach stacjonarnych, tylko nie musisz wychodzić z domu i wszystko dzieje się poprzez przelewy. Wymiana w walutomacie jest bardzo szybka. Możesz wymienić pieniądze nawet w 15 minut, a koszt takiej wymiany jest nawet o 8% tańszy niż w bankach i stacjonarnych kantorach. Jest to bezpieczniejsza i szybsza opcja niż kantory stacjonarne, gdzie trzeba dojść z tą gotówką na miejsce.
Przed wyjazdem warto też zapytać w naszym banku, co nam proponuje w kwestiach bezpieczeństwa. Niektóre banki proponują opcję tak zwanego alertu. Polega to na tym, że o każdej zmianie na naszym koncie, czy to jest wypłata z bankomatu, czy przelewy, jesteśmy informowani SMS-em. Warto też zapytać, jak możemy w razie wypadku wypłacić pieniądze awaryjnie. Może to być na przykład usługa, która pozwala nam wypłacić część pieniędzy na podstawie paszportu albo zaświadczenia z policji o kradzieży paszportu. Ważne jest także, abyśmy zostawili upoważnienie do naszego konta komuś w Polsce.
No i teraz finał. Kiedy wybieramy się na wycieczkę poza Europę, najlepiej poinformować o tym nasz bank. Ponieważ kiedy na przykład wykonujemy transakcję naszą kartą dzisiaj w Polsce, a jutro jesteśmy już gdzieś w jakimś miejscu na świecie i wykonujemy transakcję tą samą kartą, systemy bezpieczeństwa banku mogą uznać taką transakcję za podejrzaną i zablokować nam kartę.
Podsumowując, macie do wyboru opcję posiadania gotówki albo wymiany pieniędzy w kantorach stacjonarnych lub internetowych, a także posiadania kart zwykłych płatniczych oraz tych walutowych. Pamiętajcie, że wyjeżdżając warto przemyśleć wszystkie opcje związane z pieniędzmi, aby jak najmniej ich stracić i cieszyć się wrażeniami.